Ponieważ dobrze wiadomo, iż mędrcy przybyli ze wschodu i ponieważ pan Chwiejak Wartogłów również ze wschodu przyjechał, przeto wynika stąd, że pan Wartogłów był mędrcem. Gdyby zaś dodatkowy dowód okazał się w tej mierze potrzebny, to go mamy. Pan W był wydawcą, popędliwość stanowiła jedyną jego słabostkę, albowiem upór, o który go oskarżono, bynajmniej słabostką nie był, jako że on sam słusznie uważał go za swoją mocną stronę. Na tym polegała jego siła, jego cnota i trzeba by całej logiki jakiegoś Brownsona, by go przekonać, iż jest to cokolwiek innego. Wykazałem przeto, że Chwiejak Wartogłów był mędrcem. Raz jeden tylko jego nieomylność zawiodła, a mianowicie wtedy, gdy porzuciwszy własną siedzibę wszystkich mędrców, czyli wschód, przywędrował do miasta Aleksander Wielkopolis, czy też innego o podobnej nazwie, położonego hen na zachodzie. Muszę wszelako oddać mu tę sprawiedliwość, że kiedy ostatecznie postanowił osiedlić się w owym grodzie, uczynił to mniemając, iż w tej części kraju nie istnieje żadna gazeta, a co za tym idzie i żaden wydawca. Zakładając pismo Czajnik, spodziewał się, że będzie miał wolne pole do popisu. Jestem przekonany, iż nigdy nie przyszłoby mu do głowy obrać sobie siedziby Aleksander Wielkopolis, gdyby był świadom, że zamieszkuje tam pewien dżentelmen nazwiskiem John Smith, o ile dobrze pamiętam, który od lat wielu spokojnie obrastał w pierze, wydając i publikując gazetę Aleksander Wielkopolitańską. Dlatego też pan Wartogłów znalazł się w Aleks, powiedzmy, że dla krótkości nazwiemy to miasto Kopolis, wyłącznie na skutek wadliwych informacji. Skoro jednakże już tam się znalazł, postanowił utrzymać swoją opinię człowieka upar, hmm, stanowczego i pozostać na miejscu. Jakoż pozostał i zrobił jeszcze coś więcej, rozpakował swą tłocznię, czcionki i tak dalej i tym podobne. Wynajął pomieszczenie dokładnie na wprost gazety i trzeciego rana po przyjeździe wypuścił pierwszy numer Aleksan, to znaczy Kopolitańskiego Czajnika. Tak bowiem, jeśli dobrze pomnę, brzmiała nazwa nowego pisma. Artykuł wstępny, to przyznać muszę, był błyskotliwy, żeby nie powiedzieć cięty. Specjalnie zajadle atakował różne rzeczy w ogóle, co zaś się tyczy wydawcy gazety w szczególności, To go tam pochlastano na sztuki. Niektóre uwagi Wartogłowa były doprawdy tak ogniste, że odtąd zawsze, chcąc nie chcąc, widziałem Johna Smitha, który wciąż jeszcze żyje, w iście salamandrowym świetle. Nie mogę porywać się na cytowanie verbatim wszystkich wypowiedzi z czajnika, ale jedna z nich brzmiała jak następuje. O tak, o dobrze to dostrzegamy, o niezawodnie, wydawca z przeciwka to geniusz. O rety, o Boże kochany, do czegoż ten świat zmierza? O tempora, o Moses! Filipika tak kostyczna i klasyczna zarazem spadła jak bomba na spokojnych dotychczas obywateli Kopolis. Grupki wzburzonych ludzi zbierały się na rogach ulic. Wszyscy wyczekiwali z najgłębszym niepokojem odpowiedzi czcigodnego Smitha. Nazajutrz ukazała się w brzmieniu następującym. Z wczorajszego czajnika cytujemy poniższy ustęp. O tak, o dobrze to dostrzegamy, o niezawodnie, o rety, o Boże, o tempora, o Moses, ależ ten pan cały jest z o zrobiony. To nam wyjaśnia, dlaczego jego rozumowanie toczy się po błędnym kole, a także czemu ani on sam, ani to, co mówi, nie ma początku ni końca. Doprawdy nie sądzimy, by ten nieszczęśnik potrafił napisać choćby jeden wyraz niezawierający litery O. Ciekawe, czy to oowanie jest jego nawykiem? A propos, uciekł ze wschodu w wielkim pośpiechu. Czyżby i tam też tak oował? O, jakież to żałosne! Nie będę próbował opisać oburzenia pana Wartogłowa na te skandaliczne insynuacje. Wszelako powodowany troską o zewnętrzne pozory, nie zdawał się tak bardzo urażony atakiem na swoją uczciwość, jak można by się tego spodziewać. Do desperacji doprowadziły go drwiny z jego stylu. Co takiego? On, chwiejak wartogłów, nie umiałby napisać jednego wyrazu bez litery O? Zaraz pokażę temu szympansowi, że się pomylił. Tak, pokażę mu, jak bardzo się omylił, chłystek jeden. On chwieje jak wartogłów z Ropuchowa. Nauczy tego pana, Johna Smitha, że jeżeli mu się spodoba, potrafi złożyć cały ustęp, ba, artykuł cały, w którym ta nędzna samogłoska nie pojawi się ani razu, ani jednego razu. Chociaż nie, to byłoby ugięciem się przed promienionym Johnem Smithem. On, Wartogłów, nie poczyni w swoim stylu żadnych zmian, które miałyby stosować się do kaprysu jakiegokolwiek pana Smitha w całym chrześcijańskim świecie.
Precz z tak nikczemną myślą, niech żyje O, wytrwa przy O, będzie tak owaty, jak to tylko możliwe. Rozpłomieniony rycerskim duchem tej decyzji, wielki wartogłów wystąpił w najbliższym numerze Czajnika z następującą prostą, lecz rezolutną wypowiedzią na temat tej nieszczęsnej sprawy. Wydawca Czajnika ma zaszczyt powiadomić wydawcę gazety, iż onże, Czajnik, postara się w jutrzejszym numerze porannym przekonać jego gazetę, że Czajnik zarówno potrafi, jak i życzy sobie być panem własnego stylu. Zamierza bowiem Czajnik ukazać mu, gazecie, jak wielką, a i zaiste miażdżącą wzgardę jego gazety krytyki budzą w niezależnym łonie Czajnika. Uczyni to, komponując na jego gazety specjalny benefis, dosyć obszerny artykuł wstępny, w którym ta piękna samogłoska, symbol wieczności, tak przecie nieznośna dla jego gazety, hiperwysubtelnionej wrażliwości, z całą pewnością nie będzie pominięta przez jego gazety, najposłuszniejszego i pokornego sługę Czajnika. Koniec z Buckinghamem. Dopełniając tej strasznej groźby, raczej niejasno zapowiedzianej, niż wyrzeczonej wyraźnie, wielki wartogłów puścił mimo uszu wszelkie błagania majstra drukarskiego o materiał, kiedy zaś tenże majster zapewniał go, Czajnik, że czas najwyższy dać numer pod prasę, przekazał mu po prostu, by poszedł do diabła. Za czym, jak mówię, głuchy na wszystko, wielki wartogłów przesiedział do świtu, wypalając olej swej nocnej lampy, pogrążony w komponowaniu następującego, prawdziwie nieporównanego ustępu. Ho, ho, Johnie, no co, toż powiedziałem tobie, nie wołaj hop, dopóki nie skoczysz. Co to się z tobą zrobiło? No, no, powracaj obecnie do domu, do twego paskudnego, starego boru, opodal Concord. Powracaj do borów swoich wiekowa sowo. Odejdź, co takiego? Co to? Ochoty zabrakło? No, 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 Johnie, to niegodne, bo chodź, tobie wiadomo, jako pora odjechać. Odjeżdżaj przeto, a szybko, bo tu nie znalazłoby się nikogo, komu by na tobie zależało. O, Johnie, Johnie, o ile nie odejdziesz, to oznacza, żeś nie homo, tylko jakoweś ptactwo, sowa, może krowa albo maciora, ladaco, nic poń, pożałowania godny starowina, nikomu do niczego niepotrzebny. Kloc, sobaka, odyniec ropucha, co wygramoliła się z konkordzkiego błota.
Chłodno, spokojnie, tobie potrzeba spokoju ciemnego. Nie próbuj pokrzykiwać, podstarzały kogucie, po co to czoło namarszczone, po co? Nie podnoś głosu, nie porykuj, nie skowycz, nie poszczekuj hał, hał, hał. Boże drogi Johnie, co to się z tobą zrobiło? Toż powiedziałem tobie wszelako, dość twego głosu, gęsio koczkodańskiego. Odejdź utopić swoje zgryzoty w gorzałce. Wielki wartogłów, wyczerpany, rzecz jasna, tak niesłychanym wysiłkiem, nie mógł już zająć się niczym więcej tej nocy. Ze stanowczością, spokojem, ale i wyrazem świadomej siły oddał manuskrypt czekającemu podręcznemu, a za czym wrócił nieśpiesznie do domu i z niewypowiedzianą godnością położył się do łóżka. Tymczasem podręczny, któremu powierzono manuskrypt, pognał jak najśpieszniej na górę do swej kaszty i z punktu zaczął składać tekst. Przede wszystkim, jako że początkowy wyraz brzmiał ho ho, zanurzył rękę w przedziałkę z dużym H i triumfalnie wydobył czcionkę. Uniesiony tym sukcesem, natychmiast rzucił się ze ślepym impetem na przedziałkę zawierającą małe O. Ale któż zdoła opisać jego przestrach, kiedy wyciągnął z niej palce zgoła nie dzierżące w uścisku spodziewanej litery? Któż odmaluje jego zdziwienie i pasję, gdy rozcierając knykcie, spostrzegł, że nadaremnie wyrżnął nimi o puste dno przedziałki. Nie było w niej ani jednego małego O. Kiedy zaś zerknął z lękiem na tę, która zawierała duże O, stwierdził ku swej najwyższej zgrozie, że i ona jest kubek w kubek w identycznym stanie. Pierwszym odruchem przerażonego chłopaka było pognać do majstra. Panie majster, wykrzyknął zdyszany, ani rusz, nie mogę tego składać bez O. Jak to, burknął majster, który był wściekły, że musi siedzieć do tak późna, bo proszę pana majstra, w drukarni wcale nie ma O, ani dużych, ani małych. A co? Co do diaska stało się z tymi, które były w kaszcie? Nie mam pojęcia, panie majster, odparł chłopak, ale jeden z tamtych z gazety szwendał się tutaj przez cały wieczór i pewnie wszystkie zwędził. Niech go diabli, na pewno tak było, odrzekł majster, który zsiniał ze złości. Ale powiem ci, co zrobić. Bob, dobry pomysł. Poleź tam przy pierwszej okazji i wyłów im wszystkie i. Szlag by ich trafił, a także wszystkie zety. Dobra jest, mruknął Bob, zmarszczywszy brwi. Już ja się do nich wezmę i pokażę im, gdzie raki zimują.
Ale co teraz zrobić z tym agapitem? Musi iść dzisiaj, sam pan wiesz, bo inaczej bekniemy za to i, i człowiek nie łyknie ni krztynki czegoś gorącego. Przerwał majster z głębokim westchnieniem, kładąc nacisk na słowo krzynka. Czy to bardzo długi akapit, Bobie? Nie powiedziałbym, żeby był bardzo długi ten agapit. Hm, no to zrób, co chcesz. Musi iść pod prasę, odparł majster, który był po uszy pogrążony w robocie. Wsadź tam jakąś inną literę zamiast O e, i tak nikt nie będzie czytał bredni tego faceta. Dobra, zawołał Bob, jedziemy i pobiegł do kaszty, mrucząc po drodze. Fajne powiedzonko, szczególnie jak na kogoś, kto nie klnie, więc mam im gały wyłupić, co? Niech ich wszyscy diabli. No, kto jak kto, ale ja to potrafię, bo trzeba stwierdzić, że Bob, chociaż miał lat zaledwie dwanaście i cztery stopy wzrostu, był zawsze gotów do bitki. Opisana tu sytuacja bynajmniej nie należy do rzadkości w drukarniach. Nie wiem, jak to tłumaczyć, ale fakt faktem, że kiedy przydarzy się coś podobnego, niemal zawsze używa się litery S w zastępstwie brakującej czcionki. Właściwym powodem jest może nadmiar tej litery w kasztach. Hmm, przynajmniej tak bywało w dawnych czasach i owa zamiana przeszła drukarzom w nawyk. Jeżeli idzie o Boba, to uznałby za herezję używanie w takim przypadku innej czcionki niż owo S, do którego się przyzwyczaił. Trzeba zaesować ten agapit, powiedział do siebie, odczuwając go ponownie ze zdumieniem. Ale to ci najbardziej oowaty agapit, jaki na oczy widziałem. Jakoż zaesował go bez wahania i ustęp ów poszedł pod prasę zaesowany. Następnego rana <laughs> wszyscy mieszkańcy Kopolis zdumieli się, odczytując w czajniku następujący niezwykły artykuł wstępny. Powiedziałem, nie wsp, dopóki nie skrz, powracaj o ps do twego paskrz, starego ps, powracaj ps, stjedź tak z hasty zapr, schnie, i tak dalej, i tak dalej. Śledź, ucz swe zgrysty grzałce.
Niepodobna wystawić sobie wrzawy, jaką wywołał ten tajemniczy i kabalistyczny artykuł. Pierwszą wyraźniejszą myślą gawiedzi było, że w owych hieroglifach kryje się jakiś podstęp szatański. To też wszyscy pobiegli do siedziby Wartogłowa, chcąc się z nim rozprawić. Atoli pana tego nie można było nigdzie odszukać. Zniknął nie wiedzieć jak i odtąd nawet ducha jego nie ujrzano. Ponieważ furia powszechna nie mogła wykryć swojego właściwego przedmiotu, więc w końcu opadła, pozostawiając jako osad niezwykły mętlik poglądów na tę nieszczęsną sprawę. Pewien pan uważał, że to wszystko jest nisłychane udanym żartem. Inny stwierdził, że Wartogłów wykazał zaiste niesamowitą fantazję. Trzeci utrzymywał, że jest on skamoterem i nic więcej. Czwarty zdołał się dopatrzyć jedynie tego, że ów Janks pragnął tym sposobem dać ogólny wyraz swej desperacji. Może raczej jest to z jego strony przykładem zostawionym potomnym w testamencie, zastanawiał się piąty. Dla wszystkich było jasne, iż Wartogłowa doprowadzono do ostateczności, że zaś ani rusz nie mogli znaleźć tego wydawcy, zaczęto przebąkiwać, czyby nie zlinczować drugiego. Pospolitszą atoli konkluzją było, że to wszystko jest wręcz solone i niesmaczne. Nawet matematyk miejski wyznał, że ani rusz nie może się rozeznać w tak zawiłym problemie. Do opinii Boba podręcznego, który zamilczał o tym, że zaesował Agapit, nie przywiązywano takiej wagi, na jaką moim zdaniem zasługiwała. I to pomimo, że wypowiadał ją szczerze i nader nieustraszenie. Oświadczył mianowicie, że ze swej strony nie ma w tej całej materii najmniejszych wątpliwości, że jest to sprawa jasna, bo pana Wartogłowa za nic nie można było namówić, żeby pił to, co każden jeden. Ustawicznie żłopał ten zatracony porter, co się zwie trzy S, i rzecz naturalna musiał na skutek tego wpaść w takie piskie zamroczenie, że ni sposób mu było się opamiętać.